jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w poznańskim Lesie Pamięci na cmentarzu Junikowskim, w ciszy i otoczeniu zimowej zieleni, bliscy, przyjaciele oraz miłośnicy sztuki pożegnali Jacka Gulczyńskiego. Artystę niezwykłego, który swoimi obrazami, grafikami i fotografiami potrafił zatrzymać czas, emocje i subtelne światło chwili. Uroczystość rozpoczęła się o godzinie czternastej trzydzieści. Zgromadzeni przyszli nie tylko, by pożegnać twórcę, ale także człowieka, którego wrażliwość i delikatność odciskały ślad na każdym, kto miał okazję go poznać. Rodzina poprosiła, by tego dnia unikać okazałych wieńców i dużych bukietów. Zamiast tego zachęciła do symbolicznych, skromnych gestów pamięci. To pragnienie było całkowicie zgodne z naturą artysty, który cenił prostotę, autentyczność i piękno odnajdywane w najdrobniejszych elementach świata. Jacek Gulczyński był postacią znaną i szanowaną w poznańskim środowisku twórczym. Malował, tworzył grafiki, fotografował, a każda z tych dziedzin była dla niego innym sposobem opowiadania o świecie. Jego prace były rozpoznawalne, pełne charakteru i emocjonalnej głębi. Portrety, które tworzył, uchodziły za wyjątkowe nie tylko artystycznie, ale i pod względem relacji, jakie budował z osobami pozującymi. Współpracował z wieloma artystami z Poznania, a ci ci dziś wspominają go jako człowieka cichego, pełnego pasji, ogromnej wyobraźni i niepowtarzalnej wrażliwości. O jego śmierci poinformowała siódmego grudnia żona, Małgorzata Ostrowska, wokalistka, która przez lata była mu nie tylko partnerką życiową, ale również twórczą. W emocjonalnym wpisie podkreśliła, jak ogromnym talentem obdarzony był jej mąż. Z głębokim żalem informujemy, że wczoraj wieczorem w hospicjum Palium odszedł mój mąż i nasz tata, Jacek Gulczyński. Był niezwykle utalentowanym artystą, malarzem, grafikiem i fotografikiem. Współpracował z szerokim środowiskiem artystycznym Poznania. To właśnie on stworzył moje najpopularniejsze fotografie portretowe. W ostatnich latach Jacek w pełni oddał się fotografii natury. To ona dawała mu spokój, wolność i nowe pokłady inspiracji. W hospicjum, w którym spędził swoje ostatnie miesiące, wciąż można oglądać mini wystawę jego prac. Jest ona świadectwem jego relacji z otaczającym światem, spokojnej, uważnej, pełnej kontemplacji. Dlatego miejsce, w którym dziś odbyła się jego ceremonia pożegnalny, nie było przypadkowe. Las Pamięci, przestrzeń ciszy, zieleni i naturalnej harmonii odzwierciedlał wszystko to, co było mu bliskie. Podczas pożegnania ponownie poproszono o zachowanie prostoty. Jacek bardzo cenił przyrodę, dlatego wdzięczni będziemy za skromne formy wyrażania pamięci zamiast wielkich bukietów i wieńców, przekazała Małgorzata Ostrowska. To pożegnanie nie było jedynie ceremonią. Było ostatnim gestem miłości i szacunku wobec człowieka, który potrafił w sztuce odnaleźć sens, a w naturze ukojenie.
Jacek Gulczyński pozostawił po sobie nie tylko twórczość, ale też pamięć o ogromnej wrażliwości, której dziś tak często brakuje. Jako komentarz dodam, że to niezwykłe, jak twórcy potrafią żyć dalej poprzez swoje prace, nawet wtedy, gdy nie ma ich już z nami. Historie takie jak ta przypominają, że sztuka nie tylko zatrzymuje czas, ale również pozwala zachować obecność człowieka, który ją tworzył. Dla wielu jego fotografie i obrazy będą teraz nie tylko dziełami, ale także wspomnieniem. Jeśli chcesz więcej takich historii, spokojnych narracji i rzetelnych opowieści, zasubskrybuj ten kanał, zostaw kciuk w górę i włącz powiadomienia. Dziękuję za Twoją obecność.